Flota telefonów działających na autorskiej platformie Samsunga bada O S powiększa się. Po modelach ze średniej półki Wave pięć trzy trzy i siedem dwa trzy na rynku pojawił się następca modelu S osiemdziesiąt pięć zero zero Samsung S osiemdziesiąt pięć trzydzieści Wave dwa. Postanowiliśmy sprawdzić, jak sprawuje się unowocześniona wersja w porównaniu z poprzednim modelem. Już pierwszy rzut oka sugeruje nam, że mamy do czynienia z telefonem nawiązującym do pierwszego Wave'a. Bardzo podobnie rozwiązano panel przedni i znajdujące się na nim przyciski. Również obudowa nawiązuje do dobrych tradycji modelu S osiemdziesiąt pięć zero zero. Wykonano ją prawie w całości z aluminium, a poszczególne elementy są wyjątkowo precyzyjnie spasowane. Telefon urósł. Jego gabaryty to sto dwadzieścia trzy i dziewięć na pięćdziesiąt dziewięć i osiem na jedenaście i osiem dziesiątych milimetra. Waga wynosi sto trzydzieści pięć gramów. Na przednim panelu pod wyświetlaczem umieszczono przycisk odbierania i kończenia połączeń, będący również włącznikiem, oraz klawisz menu. Nad ekranem znalazł się głośnik słuchawki, po prawej od niego czujniki oraz kamera do wideorozmów. Z lewej strony obudowy producent umieścił klawisz regulacji głośności, z prawej przycisk blokady oraz spust migawki aparatu fotograficznego. U góry możemy dostrzec port micro U S B ukryty pod znaną z innych modeli Samsunga zasuwaną klapką, gniazdo słuchawkowe mini jack trzy i pół milimetra oraz głośnik. Dolna część obudowy skrywa jedynie mikrofon. Tył, poza klapką baterii, zagospodarowano na nieprzesłonięty obiektyw aparatu fotograficznego oraz nawiązującą do niego stylistycznie diodę L E D. Pod względem ergonomii obudowa Samsunga Wave dwa mogłaby służyć za wzór dla wielu producentów. Urządzenie należy pochwalić za wygodnie rozmieszczone przyciski po bokach aparatu i równie sprawne w obsłudze klawisze pod ekranem. Jedyną skazą jest nieco niefortunnie umieszczony głośnik. Oglądając filmy czy grając, łatwo o przypadkowe zasłonięcie go palcem. Samsunga Wave dwa od poprzednika odróżnia przede wszystkim większy ekran. Z trzech i trzech dziesiątych cala urósł on do trzech i siedmiu dziesiątych cala, co znacznie zwiększyło możliwości multimedialne smartfonu. Dodatkowe cztery dziesiąte cala oznacza bardziej komfortowe oglądanie filmów, granie czy przeglądanie internetu.
Ekran nie jest wykonany w technologii Super AMOLED, lecz Super Clear L C D. Jednak do jakości generowanego przez niego obrazu nie można mieć zastrzeżeń. Jest on kontrastowy, jasny i czytelny. Rozdzielczość to standardowe w tej klasie czterysta osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Reakcja na dotyk jest precyzyjna i szybka. Współczesne smartfony z dużymi wyświetlaczami przyzwyczaiły nas do codziennego używania ładowarki. Miło zatem zaskoczył nas fakt, że bateria wystarczyła na ponad dwie doby intensywnego korzystania z dobrodziejstw Samsunga Wave dwa. Podstawowe funkcje telefoniczne Wave dwa spełnia wzorowo. Jakość połączeń stoi na wysokim poziomie. Tworzenie S M S-ów ułatwia usługa T dziewięć Trace, pozwalająca na wpisywanie tekstu poprzez przesuwanie palcem nad literami danego słowa. Autorotacja działa płynnie. Klawiatura QWERTY, szczególnie w wersji poziomej, ma przyciski o odpowiedniej wielkości. Telefon pracuje pod kontrolą bada O S w nowej wersji jeden dwa, który w połączeniu z procesorem Hummingbird Cortex A osiem jeden gigaherca zaowocował wyjątkowo sprawną pracą urządzenia. Pamięć wewnętrzną wielkości dwóch gigabajtów można rozszerzać za pomocą kart microSD. Telefon zapewnia komfort połączeń z siecią. Obsługuje transmisję danych H S D P A do siedmiu i dwóch dziesiątych megabita na sekundę, G P R S, Edge oraz Wi-Fi w standardzie B, G i N. Możemy również wykorzystać naszego Wave'a dwa jako router Wi-Fi. Jak w większości nowoczesnych telefonów i w tym modelu nie zabrakło odbiornika G P S z A G P S oraz łączności Bluetooth, w tym przypadku w wersji trzy zero. Zarówno nawigacja po menu, otwieranie aplikacji, jak i surfowanie po zasobach internetu w przeglądarce Samsung Dolphin Browser dwa dwa przebiega bezproblemowo. Podczas wielogodzinnych testów nie uświadczyliśmy żadnych spowolnień pracy urządzenia. Interesujące nas fragmenty stron W W W możemy płynnie powiększać dzięki obsłudze multitouch. Również aparat fotograficzny wbudowany w Samsunga Wave'a dwa nie odstaje od czołowych konkurencyjnych modeli. Matryca pięć megapikseli w połączeniu z lampą błyskową Power L E D, czterokrotnym zbliżeniem cyfrowym i autofokusem dobrze radzą sobie nie tylko na zewnątrz, ale także w pomieszczeniach, nawet przy nie najlepszych warunkach oświetleniowych. Do wyboru mamy kilka trybów pracy, scenerii oraz szerokie możliwości ustawień. Za pomocą Wave'a dwa możemy również kręcić filmy w jakości H D siedemset dwadzieścia p, a także odtwarzać materiały wideo w różnych formatach z DivX oraz Xvid na czele. Nagrane filmy i zdjęcia możemy poddać prostej edycji z poziomu aparatu.
Możliwości multimedialne dopełnia dobrze brzmiący odtwarzacz muzyczny z wbudowanym korektorem, efektami i dźwiękiem przestrzennym pięć jeden oraz radio z R D S. Samo menu w Samsungu Wave dwa nie odbiega od tego, co widzieliśmy w poprzednich modelach pracujących na platformie bada O S. Podobny jest mechanizm dodawania widgetów na ekrany główne, również wygląd ikon aplikacji i sposób ich przewijania jest znajomy. Nie zabrakło przydatnej aplikacji społecznościowej Social Hub, integrującej kontakty, wiadomości S M S, maile czy wiadomości z portali takich jak Facebook w jednym miejscu. Do naszej dyspozycji jest również sklep z aplikacjami Samsung Apps, którego coraz pokaźniejsze zasoby ułatwiają wzbogacenie telefonu o nowe gry, praktyczne programy i tematy. Samsung Wave dwa nie przeszedł może rewolucyjnych zmian w porównaniu do pierwowzoru, jednak większy ekran, ułatwiony sposób wprowadzania tekstu czy nowsza wersja systemu operacyjnego czynią go smartfonem bardziej przyjaznym użytkownikowi. Duże możliwości multimedialne tego modelu, jego płynna praca, rosnąca gama ciekawych gier i aplikacji oraz świetne wykonanie powinny przekonać osoby sceptycznie nastawione do rodziny Wave. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać informacje o nowych testach, polub nas na Facebooku, śledź nas na Twitterze, oglądaj nas w Lukr T V, zasubskrybuj nasze filmy na YouTube. Masz pytania, sugestie? Pisz do nas.